Adwentowy G P S. Wyzwanie.
Dzisiaj porozmawiamy o postanowieniach, a konkretnie o ewolucji postanowień. Te dotyczą konkretnie postanowień noworocznych, ale one są bardzo podobne do tych naszych adwentowych. Ktoś w roku dwa tysiące jedenastym założył sobie schudnąć dziesięć kilogramów. Kiedy to się nie udało, w następnym roku przekreślił swoje postanowienie i dopisał schudnąć co najmniej trzy kilogramy. Gdy to nie przyniosło efektu, zanotował po prostu schudnąć. Drugie postanowienie: zacząć biegać w roku dwa tysiące jedenastym. Za rok zacząć chodzić na spacery. Gdy to się nie udaje, kupić sobie psa. I jeszcze jedno postanowienie. Nie jeść słodyczy w roku dwa tysiące jedenastym. Rok później nie jeść słodyczy i chipsów. Gdy to się nie udaje, jeść mniej słodyczy. Moi drodzy, zwróćmy uwagę, że mamy taką tendencję do ograniczania siebie. Chcemy dobrze się do czegoś przygotować, dlatego rezygnujemy z siebie. Robimy to też również przy świątecznych, adwentowych zakupach. Raczej mamy tendencję do odkładania z koszyka różnych produktów. Ale nie dzisiaj. Dzisiejsze wyzwanie jest następujące. Zrób powiększone zakupy, większe niż zwykle. Zobacz, ilu mamy potrzebujących wokół siebie. Ty wiesz, kto to jest. To może jakaś, e, wdowa lub starszy wdowiec. To może jakaś rodzina, która naprawdę z trudem wiąże koniec z końcem. Albo alkoholik, który w tym momencie podchodzi do ciebie i z takim tekstem: kierowniku, może byś znalazł dwa złote. Środowe wyzwanie jest następujące. Zrób powiększone zakupy po to, aby komuś wręczyć reklamówkę z zakupami.
Adwentowy G P S.